Dzień dobry Państwu. Jedziemy z hotelu.
At the end of the road, turn left, then, at the end of the road, turn right.
Jedziemy stąd. Zbliża się ku końcowi wyjazd. W zasadzie to już się skończył.
Turn left, then, at the end of the road, turn right.
Bo jutro robię tylko jeszcze transfer na lotnisko. I to wszystko. Aż się zrymowało.
Turn right, then, turn left.
Się pani uśmiecha, to ja panią puszczę. A rowerzyści się nie uśmiechają, tylko się non-stop wpierdalają. Jak ja bym był na rowerze, to bym chociaż próbował nawiązać kontakt wzrokowy z takim dużym autobusem, gdzie kierowca może mieć słabą, następny. Dramat jeżdżą w Danii, po prostu dramat jeżdżą. A to mi kolega tutaj powiedział, który tu jeździ, Grzesiu, z którym jestem, i to się w 100% sprawdza. To jest w ogóle do Skandynawii niepodobne. To nie jest Skandynawia pod tym kątem tutaj.
Turn left.
Tu jest dramat. Duńczycy to jest dramat. Nie potraficie jeździć. Nie wpuścicie, nie poczekacie, przyspieszycie, obtrąbicie, nie myślicie. To jest po prostu prawie jak we Francji albo we Włoszech. W tej środkowej części Europy i częściowo prawie że zachodzącej o zachodnią, to są kurde dramatyczni kierowcy. No jestem w ciężkim szoku. Ja wiem, że to jest stolica i w ogóle w Warszawie też jeżdżą gorzej niż w innych miastach. No bo tam przecież tam każdy się spieszy, tam każdy ma rejestrację WA, WE, WE, W, WX i wiadomo jak to jest. A co trzeci to w ogóle ma furę w leasingu służbową, co drugi. Ale nie o tym tutaj, nie o tym tutaj. Jedziemy, słuchajcie, na mały shopping. Zobaczymy, co słychać w sklepie. Zjeść jakąś kolacyjkę. Jakiś drobny suwenir przywieźć. No bo jest to tutaj taki kraj właściwie najtańszy z tych wszystkich na tej wycieczce, które zwiedzałem. Jutro dosyć późno, o godzinie myślę 13 pojedziemy na lotnisko. Koło 16 oni mają wylot, lotnisko jest bliziutko. A potem do Karlskrony. Do Karlskrony mam kawałek. Mam 260, żeby nie skłamać, kilometrów. A o 21 mam z Karlskrony prom do Gdyni. Nocny, fantastyczny prom z wyżywieniem. Dobry szef to i obiad postawi, więc tak to, proszę Państwa, wygląda. I pojutrze, czyli w niedzielę z samego rana, koło 7 będę w Gdyni. Tak jest, Gdynia, miasto z morza. To jest takie małe miasto koło Sopotu i Gdańska.
W powiecie trójmiejskim. Więc... Co tu? To jakaś ściema, że tak pusto na tym lewym pasie, wszyscy na prawy. A, no bo oni uciekają na autostradę, dobrze.
After 400 meters, go straight on.
No tu mamy dosłownie 3 km takiego bardzo dużego centrum handlowego, a z takim parkingiem sobie zaparkujemy autobus. Sprawdzone miejsca są najlepsze.
Go straight on.
Weilands Allee, prawie że po niemiecku. Tam w prawo, stamtąd przyjechaliśmy. Tam jest ten most piękny, niepiękny, którym jechaliśmy. A centrum handlowe mamy właściwie, widać je. Nie, chyba tak, chyba tam, gdzie ten hotel, za tymi tu krzakami, na wprost tutaj w tej linii. Nawet nie wiem. Widziałem, ale nie pamiętam, jak się ono zwie. He, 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 he. W Danii z buspasów nie można korzystać. Jeżeli chodzi o autobusy turystyczne, w odróżnieniu od reszty Skandynawii, gdzie jasne, nie ma problemu, proszę bardzo, noga mnie swędzi. Co to znaczy, jak noga swędzi? Że czerwone? Zobaczmy, którędy pani tu chce jechać. W prawo, dobrze. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Poszedł jak motor w kury.
Ahead. Keep right.
<clears throat> Tu już mamy pas do skrętu w prawo.
After 300 meters, turn right. Turn right.
No i teraz co dalej? Widzę jakiś, wiem, że pod jakimś hotelem tu się muszę zainstalować. Jeżeli chodzi o parkowanie. Hotel Bella Sky, fajny hotel. Myślałem, że to jakiś budynek. Conference Center. Jakiś klub golfowy. Zobaczymy sobie na telefonie.
Ahead. Keep left.
Nie zobaczyłem, bo usunąłem tą pineskę. Hotel Cabin Metro. No wydaje mi się, że to pod ten hotel teraz muszę skręcić.
After 300 meters, turn left, then turn.
Tak by to wyglądało. Ale nie jestem pewien, absolutnie.
After 300 meters, turn left, then turn right.
Turn left, then turn right.
Nie, muszę tam dalej skręcić. Widzicie? Dobrze, że spojrzałem. Dobra, nic nie jedzie. Tak nie róbcie w domu.
Turn left, then take the motorway.
Dobra. To jest tutaj. No to okej. To nawet tak naprawdę, zobaczcie, parking, bus, fifarafa i po schodkach centrum handlowe. Idziemy do sklepu. No to chciałoby się powiedzieć dobry wieczór. 19:17. Jedziemy do hotelu. Obiadek zjedzony. Kierowca zadowolony. Idziemy do hoteliku. Zrobimy sobie tam siku.
Tu uderzymy w prawika i jedziemy na lodzika. To w sumie w lewo pojechałem, nie? On jest szalony, on jeździ bez nawigacji. Mimo że nawigacja nie zawsze, czasami nie ma racji. Dobra, koniec rymowania. Pamiętacie, był taki film, gdzie rymowałem, aż się prawie z rymowania skichałem. Tak było, nie kłamię, naprawdę. O! Słuchajcie, co ja zrobić muszę. Muszę wyjąć boksa norweskiego. A, norweskiego. No, a nie jesteśmy w Norwegii, tylko w Danii. A między Danią a Norwegią jeszcze jest Szwecja. Więc pewnie powiecie, jak to? Po co norweskiego? Ano po to, że tym boksem zapłacimy tutaj za przejazd mostem, którym będziemy jechać jutro. Nie wierzę, o tej godzinie jeszcze korek? O! Jedna z rzeczy w TomTomie, na przykład w Skandynawii też często. Tu nie chodzi o zakazy dla ciężarówek. Zobaczcie, Kopenhaga centrum, ograniczenie do 90. A ona mi tu na różowo mówi, że tu jest zakaz dla autobusów. Tu nie ma nawet zakazu dla ciężarówek. I sporo jest takich miejsc, że jest zakaz, a wcale nie ma żadnego zakazu. I o co tutaj chodzi? Jak nie wiadomo, o co chodzi, to zawsze chodzi o zielone światło.
After 700 meters, keep left.
O, o i dupa.
No kurwa, no. Nie da się szybciej zmieniać biegów. Bo tam ci już ruszyli, zajebiście, nie? Może dlatego tu jest zakaz dla autobusów. Bo autobusy tu nie zdążą ruszyć. Nie mogę do odcięcia na zimnym. Hello? Mimo że nie lubię tego auta, to trzeba dbać.
After 100 meters, keep left.
No to jest kurwa jakaś złośliwość. Cała Kopenhaga to są jakieś durne czerwone światła. Policja. U nas policja na motorze to jest taka wyjątkowa rzecz. Mało jest tych policjantów na motorach. A tu właściwie więcej widziałem na motorach niż na samochodach. I to jest prawidłowa kolej rzeczy. Nie lubię, jak policja jedzie wolno. Tak mu się podobał autobus?
Ahead. Keep right.
Jedzie za mną. Sprawdza w tym hełmie swoim numer rejestracyjny. Czy ten autobus aby nie jest kradziony? Widziałem na YouTubie, że był w Norwegii. Hmm?
After 400 meters, keep right, then turn left.
Ale tak odnośnie tego dzisiejszego spotkania z kolegą, który mówi: o, ja cię znam z YouTube'a, oglądam czasami. To fajnie tak spotkać kierowcę autobusu, który ogląda te moje <laughs> różne głupotki.
Keep right, then turn left. After 300 meters, turn left, then turn right. Turn left, then turn right.
No, jest nasz hotel na wprost. Citaro, Citaro. A ciekawe jest to, jak sobie przyjrzycie się na tym filmie dzisiaj z centrum Kopenhagi, to tam same stare graty jeżdżą. A wszystkie Citaro jeżdżą poza miastem, poza centrum. Nic nie widzę. No i teraz co? A jest tu jakiś sygnalizator w ogóle gdzieś? Nic nie widzę, ale czuję, że to jest ten moment. A no, to jest ten moment, bo się czerwone zapaliło. Dziwne te sygnalizatory to są poustawiane na drugiej stronie.
Turn right, then turn right. Turn right, then you have reached your destination.
Dziury, dziury, dziury. Straszne dziury. Podniesiemy. Tu widać, kiedyś biegła droga, a potem wybudowali hotel. I nawet trochę kostki sobie zabrali. I ułożyli wjazd, który też jest strasznie krzywy. Ojej. Ojej. No i teraz się okaże, czy jest miejsce dla autobusu. Uuu, Lipton! Siad. Gdzie ja byłem teraz? W Oslo, pod hotelem. Podobna sytuacja. Miejsca dla autobusów zajęte przez niemieckie kampery. Tu się ostatnie miejsce ostało. Fajny kamper, nie powiem, ale... To oryginał jest? Chyba oryginał. To chyba ten Hollywood Dinner, jakiś kebab po prostu. No więc także ten. Karta out. Wylogujemy się. Światełko zgasimy. A jeszcze jedną rzecz chciałem zobaczyć. No, coś mi tutaj nie działa. Oświetlenie na wozie. Działają lampki do czytania. Działa oświetlenie wyjścia. Ale oświetlenie to właściwe na górze nie chodzi. I to jest ciekawe. O. Zamknięte z tyłu, zamknięte, dobrze. No dobrze, państwo, panowie i panie. Pora na kochanie. Czy ja ładowarkę muszę zabrać? 41% to nie muszę. Tego też nie muszę. Nic nie muszę w sumie. Dobra. Patrz, kraj zakończenia. Zacząłem to tacho robić. Zacząłem się przyglądać światełkom i się tak to kończy. A dobra, wylogowywuj się karto. Idę jeszcze, słuchajcie, po boksa. Zaraz wracam do tego norweskiego, żeby przez most przejechać, zapłacić. A też urwałem temat, bo można nim płacić za ten most duńsko-szwedzki. Oresund.
Dobra. Do domu, sio.